Gdy na drzewach szron tej piosenki ton niesie się przez mroźne pole, jak to ułan chwat, co z konika zsiadł, z ciężkim słowem ja pierdolę. Hejże, wojeneczko, grasz fałszywą kartą, jak cię chybi trzecia kula, to dostaniesz czwartą. Śmierć wojenki siostra też się nieźle krząta. Pauza! Jak cię zgubi czwarta kula, to cię znajdzie piąta. Orzesz kurwa mać, ile można trwać, gdy do siodła marznie dupa.
Dupa, dupa, dupa.
Wróg już dawno śpi, albo liczy wszy, a za lasem jest chałupa. Hejże, wojeneczko, grasz fałszywą kartą, jak cię chybi trzecia kula, to dostaniesz czwartą. Śmierć wojenki siostra też się nieźle krząta. Jak cię zgubi czwarta kula, to cię znajdzie piąta.
W tej
Chałupie piec, na nim można